Witajcie, z tej strony onui2, a dzisiaj po dość długim czasie wrócimy do matematyki. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zostać na dłużej, zachęcam do subskrypcji. I ogólnie możecie dać znać w komentarzach, czy wolicie tablicę w wersji białej, czy w wersji takiej ciemniejszej, żeby lepiej było widać na przykład w nocy. Nie wiem, mi to jest obojętne, a jak Wam będzie się podobało bardziej w wersji takiej ciemniejszej, to możecie napisać, to ja spróbuję w takiej właśnie nagrywać. Przejdźmy zatem do treści, mianowicie ostatni odcinek był o funkcji liniowej, zatem przyszła pora na funkcję kwadratową. I teraz tak, funkcja kwadratowa, z tego co patrzę po książkach swoich, w pierwszej klasie jest nieznacznie poruszona, w drugiej klasie już jest jej więcej i to znacznie. Jakby w pierwszej klasie to jest dosłownie liźnięcie, czym jest sama funkcja kwadratowa. Problemem jest oczywiście to, że zgubiłem podręcznik do drugiej klasy, albo go sprzedałem, już nie pamiętam nawet. Więc muszę się opierać na zbiorze zadań, tylko same tematy, że muszę, jakby same tematy tylko mam widoczne. Z kolei z pierwszej klasy widzę, co jest, no i widzę, że po prostu jest sama definicja funkcji kwadratowej, jak wygląda postać ogólna i tak dalej, funkcja kanoniczna, wzór, przepraszam, postać kanoniczna i tak dalej, i tak dalej. Zatem przejdźmy do samej funkcji kwadratowej. Funkcja kwadratowa to jest taka funkcja, którą można opisać wzorem y równa się, będę pisał to nawet, y, albo może nie tu, przejdę sobie niżej. Ten wykres mi się potem przyda. Na czerwono to zapiszę. Y równa się a x kwadrat. Przyzwyczajenie ten o kwadrat plus b y plus c. I to jest postać ogólna wzoru, przepraszam, funkcji kwadratowej, gdzie no oczywiście x to... No, aha, dobra, teraz widzę błąd. Oczywiście powinno być bx, pomyliło mi się z okręgiem. Bx, o, teraz jest poprawnie. I to x oczywiście odnoszą się do jakby do położenia na osi. Oczywiście ta oś jakby pozioma to jest oś x, natomiast pionową jest oś y, czy OY, czy 0y ze względu na 0, które jest po prostu w środku układów współrzędnych oczywiście. Ale przechodząc tutaj, A, B i C to są generalnie różne współczynniki czy czynniki, które decydują o wyglądzie takiej funkcji. Zwłaszcza kluczowy na sam początek jest C, który jakby definiuje nam, jak to wygląda, gdy x jest równy 0. Czyli załóżmy, że funkcja kwadratowa niech będzie wyglądała tak, że y równy jest, załóżmy 2x kwadrat plus 4x plus albo minus 1. O, może być minus 1. Co z tej funkcji wiemy? Później się dowiemy, że funkcja ta będzie miała ramiona w takim ułożeniu. To jest oczywiście bardzo w przybliżeniu, bo widzicie, że wyszło krzywo, ale chodzi o to, że jakby będzie miała ramiona do góry. To będzie potem wiadomo z A, ale o tym później. Ale co na ten moment wiadomo, to to, że jeśli x jest równy 0, to y jest równy minus 1. Z bardzo prostej przyczyny. Załóżmy, że x jest równy 0. W takim razie y równa się 2 razy 0 kwadrat plus 2, przepraszam, nie 2, tylko 4, 4 razy 0 minus 1. I to jest minus 1. Zatem tak widzicie, to przykład też taki, no bo to też jest ważny przykład, więc dałem też na czerwono, aczkolwiek no powinienem akurat na czarno, na zielono, ale no dobra, niech zostanie czerwony. Także widzicie, C w tej funkcji pokazuje nam, gdzie będzie funkcja przecinać oś OY. Tak to moglibyśmy stwierdzić. Czyli w naszym przypadku to gdzieś będzie tu. Chociaż no ja nie dałem sobie skali, więc to jest nie... Ta skala, skala jest tylko taka, żeby była. Układ współrzędnych, przepraszam. Skali w ogóle nie dałem, no, dlatego tak mówię. I co ważne, generalnie to przyjmuje się, że a nie może być równy 0. Dlaczego? Ponieważ gdyby a na przykład było równe 0, to tak naprawdę z funkcji kwadratowej przekształciłoby nam się to w funkcję liniową, albo nawet, no tak, generalnie funkcję liniową. Zostałby nam <clears throat> b i c, albo samo b, albo samo c, czyli funkcja liniowa. Zatem a musi być różne od zera i to jest w sumie jedyna jakaś taka zależność, taka na sam start. Zatem to jest postać ogólna, nie będę tego pisał, bo nie doczytacie się tak czy siak.
Także to jest generalnie, co można wywnioskować na start z takiej funkcji. Przyjrzyjmy się może takiej funkcji, bo widzę tutaj prostsze funkcje. Y równa się... Halo, kolory, o. Y równa się x kwadrat. Co my z takiej funkcji wiemy? Wiemy przede wszystkim, że no jakby to tak naprawdę jest funkcja taka, że to jest plus 0x plus 0. Tak naprawdę jeśli chcemy w postaci ogólnej, to tak naprawdę to powinno całość być, ale ze względu na to, że po prostu to jest bez sensu dawanie tego, bo to są zera na starcie już, to po prostu zostaje nam samo to. Czyli y równa się x kwadrat. I co z tej funkcji wiemy? Z tego, co przed chwilą mówiłem, wiemy, że przecina oś o y w punkcie 0. A dokładniej 0, 0, czyli w miejscu początku układów współrzędnych. I zarazem wiemy również, że ta oś po prostu będzie normalnie szła w górę. Tu może jakby będzie parabola, bo to się nazywa parabola w funkcji kwadratowej, ten łuk, czy ta podkowa, ten magnes, no magnes mi się najbardziej kojarzy, aczkolwiek podkowa w sumie też. Ten magnes, ta podkowa, generalnie ta parabola będzie szła w górę. I to można też łatwo policzyć, no załóżmy, no najprostsze, no mamy minus 1, to przejdzie, może inaczej, to zrobię w tabelce. Może będzie to jakoś wygodniej. To przejdę tutaj, niebieski. I teraz tak, tu mamy x, a tu mamy y. Nie będę tego tak powinienem zrobić i tak dalej. Dobra, zrobię w sumie troszkę o tak, tak, tak i tak. No i mamy 0. Dobra, kwadratowe 0. 0 do kwadratu to 0. 1 do kwadratu, wiadomo, 1. 2 do kwadratu, 4. Ale minus 1 do kwadratu to również 1. I co widzimy? Jeśli mamy 1 i minus 1, które dają ten sam wynik. I to jest zgodne z definicją funkcji, ponieważ dla funkcji, dla danego y może być więcej x'ów, ale nie może być dla jednego x-a wiele y-ów. To tak mniej więcej w skrócie wygląda definicja funkcji. Zatem widzimy, że <clears throat> mamy już jakby to, że dla jedynki i dla minus jedynki wynik jest ten sam. Co to oznacza? To, że możemy wywnioskować, że jakiś punkt, który znajduje się pomiędzy nimi, idealnie odbija lustrzanie funkcję.
Jaki jest ten punkt? Oczywiście w przypadku tej funkcji jest to punkt 0, 0. Albo na tym odcinku, albo później powiem w następnym, że to jest wierzchołek funkcji, ale no, na spokojnie. Natomiast generalnie to ten punkt jest równoodległy od obu punktów, dlatego też wartość funkcji, ze względu na to, że to tak naprawdę są dwie połówki takie same w przypadku funkcji kwadratowej, to generalnie to można powiedzieć, że jak policzymy połówkę funkcji, to drugą po prostu wystarczy przerysować tak samo. Lustrzanie, no tylko albo aż, bo wiadomo, rysowanie na kartce jest czasem problematyczne. Zwłaszcza, że to niekoniecznie da się narysować w cyrkla od czegoś i tak dalej. Zatem jak widzicie, tutaj jest też ważna rzecz do zapamiętania. Dalej, co my mamy dalej? Oczywiście jakby tu był minus x kwadrat, to funkcja wyglądałaby tak. I o, nawet mi się złapało. I funkcja szłaby w dół. Dlaczego? Już mówię. Załóżmy, że mamy to dalej. I teraz tak, załóżmy, że to jest y1, a tu jest y2. To teraz dorysuję. Tutaj jeszcze tylko zmażę. OK. I teraz tak, dla zera dalej to jest 0. Ale dla jedynki to jest 1 do kwadratu i de facto razy minus 1. Dlaczego? Dlatego, że funkcja minus x kwadrat to tak naprawdę minus 1, minus 1 razy x kwadrat. Zatem, tak jak widzicie, jest to tak naprawdę 1 do kwadratu razy minus 1, a zatem minus 1. 2 do kwadratu, 4 razy minus 1, minus 4. I minus 1 do kwadratu to jest 1 razy minus 1 to jest minus 1. Co widzimy? Również to samo. A zatem dla jedynki i minus jedynki, mimo że funkcja jest inna, dalej jest to ten sam wynik, bo wynika to z faktu, że po prostu wierzchołek jest w tym samym punkcie dalej, albo po prostu funkcja jest ta sama, x minus x kwadrat i x kwadrat, tylko różnica jest co do kierunku funkcji. Czyli tak naprawdę jest to lustrzane odbicie funkcji x minus x kwadrat lustrzanym odbiciem funkcji x kwadrat, co można łatwo wywnioskować, no, po tym, że na przykład tu mamy 4, tu minus 4. Dobra. I oczywiście mogą być też ułamkowe, pierwiastkowe. Tak naprawdę a musi należeć do rzeczywistych, czyli no żaden wymóg. Dobra. I teraz tak, przejdźmy już do tej, bo widzę, że to nawet jest dość szybko, do wierzchołka funkcji. Zatem mamy jakąś funkcję.
Tu, o, i tu, no nie. <laughs> Widzicie, narysowanie tego to może być lekki problem, ale załóżmy, że to jest funkcja taka, że jakby jest to funkcja kwadratowa, załóżmy, jakaś tam. I teraz tak, co my wiemy z tej funkcji? Przecina oś tu o, przecina oś o y w punkcie 0, 0, to jest 0, 0. Ja daję ze średnikiem, ale można dawać z przecinkiem. Oczywiście to potem dopiero się wsypie przy przecinkach, jak są na przykład 2,5 i 1,5, to wtedy już lepiej dać ze średnikiem, ale to nie jest aż tak znaczące. I teraz tak, co my wiemy również? A jest większe od 0, tylko oczywiście kwadratura a jest większe, kurde, a jest większe od 0. Z czego? Ponieważ, tak jak mówiłem, to wynika z tego, że po prostu tak definiuje się, znaczy, no nie powiedziałem tego do końca tak bezpośrednio, zatem no teraz powiem, od A możemy wywnioskować, dlaczego, znaczy w jaką stronę przebiega ta funkcja, co przed chwilą było widać w przypadku x kwadrat i minus x kwadrat, gdzie jak było minus x kwadrat, to a było równe minus 1, a zatem funkcja szła w dół, ale jak było x kwadrat, to tak naprawdę było 1 razy x kwadrat, zatem funkcja szła do góry. I to 1, taki minus 1, to było po prostu a. Zatem też możemy to wnioskować dość prosto. I teraz przejdźmy dalej. Punkt 0, 0. Jest to czerwony. Jest to wierzchołek. Ja to oznaczę jako litera W, bo też się tak oznacza. I teraz tak, co my wiemy przez to, że to jest wierzchołek? To nam się później przyda. To jest P, a to jest Q. Oznaczenia ogólne. To można byłoby oznaczyć jako przez, nie wiem, Z i O. <laughs> Nie wiem, no tak naprawdę no, przyjęło się, że P i Q, więc po prostu tak to, tak jak wtedy jest, to tak oznaczam. I teraz tak, w podręczniku piszą, że to jakby od momentu tej linii czarnej w tym przypadku, to wszystko, co tutaj widzicie, albo nie, inaczej to zaznaczę. Zaznaczę to kolorem, niech będzie takim. To wszystko i tam dalej w górę, to jest funkcja, jeśli pika, to przepraszam, jest to ramię paraboli. Ramię paraboli.
Dobra. Ramię paraboli. Oczywiście dwa ramiona dają jedną parabolę, czyli taką funkcję kwadratową. I teraz tak, jeszcze ostatnia rzecz, która tu jest wypisana, to oś symetrii, czyli w przypadku to czerwone, o, to, co widzicie, i to tutaj od zielonego punktu odchodzi w górę, przez czarną linię, <laughs> zgubiłem słowo, przez czarną linię, w sumie przez czarną prostą tak naprawdę, bo no, jak widzicie, no chodzi oczywiście o kolor. Także jak widzicie, to jest oś symetrii i właściwie to tyle. Ale, znaczy z samej budowy paraboli. O co chodzi z P i Q? Jak wspominałem, to jest wzór, postać ogólna, wzór ogólny funkcji kwadratowej, ale są jeszcze inne postacie czy inne wzory, na przykład postać kanoniczna. Teraz z postaci kanonicznej da się też wywnioskować właśnie wierzchołek oraz oczywiście A. I teraz tak, Y równa się A nawias x minus p do kwadratu plus q. Oczywiście zachowując wszystkie oznaczenia, że a to jest współczynnik kierunkowy, tak możemy to określić, czyli to, jak szeroka i w którą stronę będzie szła parabola. Oraz mamy P i Q, które dają wierzchołek. X to oczywiście no, w zależności od po prostu to, co podstawiamy jakby pod funkcję. Jak mamy całą funkcję A, P, Q mamy, to po prostu pod X podstawiamy to, co ma nam wyjść przy Y. I tak, oczywiście A musi być różne od 0, no to już wspominałem. Dlaczego w tym przypadku zostałaby nam dosłownie Q, czyli no, tym bardziej liniowa, bo to jest nawet funkcja wtedy stała, tak naprawdę. I to jest postać kanoniczna. Z tej postaci oczywiście da się bardzo łatwo przejść do postaci ogólnej. W przeciwną stronę jest trochę gorzej. Ale są wzory, które pozwalają nam przeskoczyć z funkcji ogólnej, z postaci ogólnej może bardziej nawet, do postaci kanonicznej. Jak? Już pokazuję. P, może nie tu. P równa się minus B przez 2a. Ok. No i tak można wywnioskować P, potem Q można bardzo prosto policzyć, mianowicie no, co można z tego wywnioskować? Że to, że może nie czerwonym, że P to, dam, nie wiem, taki O, że P to jest jakiś X, XP, A Q to jest jakiś YP, albo YW nawet mogłoby być właściwie, bo od wierzchołka. Zatem, co widzimy? Jakiś x, jakiś y. Zatem funkcja kwadratowa określająca dla punktu P, czyli jakby dla naszego x, da nam wartość Q, czyli możemy policzyć to następująco. Q to jest F od P. Mam nadzieję, że nie wyjechałem poza ekran. Nie, okej. Ups. Jak wyjechałem raz poza ekran, to mogło się zdarzyć, bo nie mam chyba całego ekranu nagrywanego, bo to nie jest, bo OBS niestety nie chce nagrywać w takim normalnym formacie. Mniejsza. Jak widzicie, można tak to policzyć. Można, dlaczego by nie, bo Q to jest po prostu funkcja od P. No w tym przypadku oczywiście, niezależnie jaka byłaby to funkcja, po prostu no, jeśli nam wychodzi 0, no to znaczy, że tam to całe, bo to z tego można policzyć, że jakby tu podstawiamy xp, tu xp, nie wiem, czy to widać, czy widać myszkę, <laughs> ale pod ax kwadrat podstawiamy axp kwadrat, pod bx podstawiamy bxp, no i tyle. Jakby przeliczamy wtedy q. Ok, zatem mamy postać kanoniczną i postać ogólną. O iloczynowej wspomnę kiedy indziej, bo widzę, że materiał już trochę długi jest. Dobra. Ostatnia rzecz na dzisiaj to delta, czyli liczenie miejsc zerowych, bo o to chodzi. Jakby delta to jest już powoli mem, ale chodzi generalnie o to, że jakby wyznaczamy tą deltą, takim oznaczeniem, taki trójkącik, oznaczamy miejsca zerowe. Jeśli delta jest większa od zera, to to oznacza, że mamy x1 i x2, które są na osi OX, a zatem takie, które dadzą jakby dadzą 0y, w sensie, że są równe 0. O, że inaczej f od tych dwóch, dobra, f od x1 jest równe f od x2, w przypadku oczywiście delty większej od 0, i jest równe 0. Jeśli delta jest równa 0, fantastycznie, jeśli delta jest równa 0, To wynika z tego, że mamy jakiś f, x, f od x 0 i on jest równy 0. A jeśli mamy deltę ujemną, czyli to, co jest najgorsze, to to oznacza, że po prostu nie ma miejsc zerowych.
To ma być plakat.
Także tak wygląda w przypadku funkcji kwadratowej, kiedy mamy deltę mniejszą od zera, to nie mamy miejsc zerowych. Czyli na przykład załóżmy, że mamy tutaj taką funkcję, a znaczy układ współrzędnych, a funkcja przebiega sobie o tak. Albo tak, albo tak, tu nie jest styczne, albo o tak, no, różnie, ale nie może przecinać osi OX. Zatem to mniej więcej tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zostać na dłużej, zostawcie suba. Myślę, że następny odcinek drugi z funkcji kwadratowej. Zobaczę, czy zrobię 3 czy 2, ale drugi pojawi się, myślę, że gdzieś pewnie w listopadzie, a jak nie w listopadzie, to w grudniu. Do następnego, trzymajcie się i cześć.